Szanowni Państwo, witam wszystkich, kto ogląda. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednej serii o Harrym Potterze była taka sytuacja, że Harry stracił kości przez nieudolne leczenie go przez jakiegoś tam czarodzieja. I ponieważ dostał bardzo niedobre lekarstwo, więc krzywił. Na co pani doktor ichniejsza zapowiedziała mu: a co byś ty chciał? Soku z dyni? I to mnie nasunęło na myśl, że skoro z dyni można zrobić sok, to ja sobie mogę zrobić sok z cukinii. No cóż, cukinia to też swego rodzaju dynia, prawda? No więc wycisnąłem sobie, o proszę bardzo, widzicie, nawet zostawiłem troszeczkę e, takich e, części stałych z cukinii, żeby każdy wiedział, że to jest z cukinii, czyli praktycznie z dyni. No więc e, robię naleśniki tak jak normalnie, z tym, że nie używam mleka. Więc tu przygotowałem sobie, o, jak widzicie, dwa jajeczka i te jajeczka wrzucam do soku z cukinii. I teraz szybciutko, szybciutko, ciach, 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 ubijam sobie tak, ubijam, żeby pięknie mi się tu... O. Ach, widzicie, jak białeczko z jajeczka, jak piękną mi pianę robi. Ciach, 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 ciach. A, i leci, i lecimy, i lecimy. O, proszę, jest, jest. No, to teraz pomalutku wsypuję sobie mąkę. No, cyk, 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 mączka sobie leci elegancko. Nie wiem, ile jej tam pójdzie, bo naprawdę to ja robię Na konsystencję ciasta. Jak jest taka gęsta śmietana, która mi się o, trzyma ładnie na czepaczce, to wtedy już no, do reszty Państwo zobaczą, jak to jest. No niestety muszę tu dołożyć troszeczkę więcej. No, robię już naleśniki <laughs> praktycznie całe życie i przekonałem się, że jednak na mleku, jak się robi naleśniki, to jakoś tej mąki idzie jakby mniej. Natomiast wszystkie inne płyny, czy to piwo, czy bo i tego, bo i na piwie też robiłem naleśniki. No i czy ten nasz soczek, to jednak potrzebuje troszeczkę mąki więcej. Tym bardziej, że nie jest to mąka tortowa, bo mąka tortowa no to nie jest, zabiera bardzo dużo, bardzo dużo mąki, wody. Także nie trzeba jej tyle, co o takiej chociażby wrocławskiej czy uniwersalnej, które po prostu mają mniej pewno jakiegoś glutenu albo innej skrobi. Natomiast no i to już, to widzicie Państwo, o, cyk, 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 paręnaście, paręnaście ruchów i mamy już zrobione ciasto, tak? No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, bo to by było ciasto za takie wodniste za bardzo. O, także tyle jeszcze wystarczy, może, może. Chodzi o to, żeby to widać było pięknie, jak się to ubija. A, no jak słychać, woda na herbatkę się mi zagotowała. I no niestety trzeba będzie herbatkę sobie zrobić. Co ja bardzo lubię. No to jest herbata, to jest i kawa zbożowa. To jest jedyny napój, który jakoś toleruję. Natomiast picie tej wody zwykłej, no to tak parę łyków to i owszem, ale żeby tak na przykład pić wodę na zamówienie, no to niestety woda mi, nie wiem dlaczego, ale nie chce wchodzić do przełyku. Natomiast gdybym dolał jakiegoś soku czy coś takiego rodzaju, to już jest inna rzecz. To wtedy już leci. Ale tak, sama, sama postna woda to jakoś mi to nie służy. No i tak, ciasto mam zrobione, chyba jeszcze troszeczkę muszę dołożyć, ale cholera, nie, za-, nie wziąłem sobie patelki do naleśników, no bo ja mam specjalną patelkę do naleśników, no tak oczywiście. I a tę mam zostawioną, o, no to przesadziłem tym razem. Tym razem przesadziłem. E, może nie, może. Dobrze, dobrze. O, trzeba jeszcze mocniej troszeczkę. Cyk, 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 cyk. No. I to by było już na tyle. I czepaczkę trzeba do zlewu wyrzucić. A sam muszę popędzić po pateleczkę. O, jak wiecie, cyk, cyk, cyk. Parę schodków. Ale ciemno, kurczę, felek. Nic się nie nagrywa. Ciemnica, prawda? No, a tu jest moja pracownia. I jednocześnie piekarnik mam tutaj, czyli piekę wszystko, co trzeba. Parę narzędzi takich podstawowych sobie tu trzymam. Ach. No i teraz z powrotem. Nawet mi to szybko poszło. Kurczę, felek. Nie spodziewałem się, że tak potrafię jeszcze pędzić po schodach. No.
Pateleczka jest, a ta musi pójść z powrotem na swoje miejsce. O, tak. I patelkę trzeba rozgrzać o, na tym palniku, bo on jest taki mniejszy, ale taki ma energiczny, energiczny płomień. No to wystarczy, kurczę flek. Jeszcze muszę pędzić na dół jeszcze raz. Tym razem chyba po olej. Nie spodziewałem się, że tam tak mam mało oleju. No jak widzicie, ciemno. Oż. Ach, zaopatrzeniowiec musi mi do, dostarczyć. I teraz znowu. Ejcie Państwo, gimnastyka jednak robi swoje. Człowiek jeszcze, jeszcze sobie potrafi pędzić po schodach. No i teraz co? I mam problemy znowu z otwarciem oleju. Ach, proszę. Ach, kurczę, felek. Ładnie się załatwiłem. Mniejsza z tym. Ach, wiecie, jak ktoś jest, jak ktoś jest, prawda, taka, <laughs> no, nie fachowiec, to wiadomo, zawsze coś tam wykombinuje. Coś mu tam wyskoczy. I teraz mam specjalną, specjalną łyżkę, kochelkę do naleśników. Hmm, no niestety, ale na są jednak chwila przerwy i co się zrobiło?
Mój produkt się, że tak powiem, zrobił gęstawy, ale to woda z kolei jest, nie ma sprawy. Filtrowana, zdrowa, świeża. O. I jak widzicie Państwo, soczek z cukinii, dwa jajeczka, mąki. O, tak żeby było ciasto eleganckie. No i teraz tu mamy herbatkę, tu mamy to i teraz, prawda, szybciutko lejemy na tym. O, i już. O. No co prawda nie jest to takie elastyczne ciasto, jak widać. E, jakby to było. No ale naleśnik mi się, prawda, udał. Muszę sobie jeszcze talerzyk wyciągnąć. O, proszę, tak ładnie talerzyk jest gotowy. I naleśniczek już jest też gotowy. Proszę. O, coś, coś mi się tu poprzyklejało. Normalnie to powinien podskoczyć. O, tak jest. Podskoczył, rączka jeszcze działa. O, jak widzicie Państwo, taki naleśniczek mi wyszedł. Co prawda, ja go jeszcze raz przerzucę, żeby się pięknie zaróżowił. Co prawda, widzicie Państwo, jest to, nie jest takie ciasto białe, jest takie zielonkawe, no ale wiadomo, soczek z cukinii nadał temu odpowiedni koloryt. No, troszeczkę jest dziurawy, no ale to nie najważniejsze, bo można to zakręcić do środka i nie będzie widać. A, no, wystarczy temu, ponieważ, jak to się mówi, Ciasto. No i teraz siup. O, drugi pójdzie już zgrabniej. O, proszę. Jest. Ja sobie zawsze zrobię o, taką plamkę tłuszczu na tym. No a tu Państwo widzą. O, proszę bardzo, mam. Można by tu wszystko włożyć. Jakieś produkty. No ale ja sobie to daruję, bo naleśnik mi i tak smakuje. Zostawiłem tam takie strzępy cukinii, żeby Państwo widzieli, że to jest z cukinii zrobione. No i chyba na tym <laughs> poprzestanę, ponieważ muszę ten bałagan <laughs> jakiś, co zrobiłem, usunąć. Dlatego życzę wszystkim dobrej nocy i miłego przyszłego <laughs> dzionka. Kłaniam się, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.